To jest kanał poświęcony zdrowiu. Subskrybuj i zostaw lajka. Czy wiedziałeś, że odwodnienie może osłabić funkcje umysłowe, utrudniać trawienie, a nawet zwiększać ryzyko cukrzycy? Picie wody, prosta i niezbędna czynność dla naszego zdrowia, jest często zaniedbywane przez wiele osób. Dziś omówimy wskazówki dr Barbary O'Neill, które pomogą poprawić nawodnienie i uniknąć błędów, które mogą zaszkodzić Twojemu zdrowiu. Dr O'Neill podkreśla, że woda jest drugim najważniejszym elementem dla życia, zaraz potlenie. Podczas gdy oddychamy automatycznie, nawyk picia wody jest wciąż niedoceniany przez wielu ludzi. Brak wody w danym miejscu zazwyczaj oznacza również brak ludzi. Kiedy doktor Barbara pyta swoich pacjentów o spożycie wody, odpowiedzi są różne. Puchną mi nogi, gdy piję wodę, lub cały dzień biegam do toalety. Dla niej ten wzrost częstotliwości oddawania moczu może sugerować, że woda nie jest odpowiednio wchłaniana przez komórki. Rozwiązaniem proponowanym przez dr Barbarę jest zapewnienie równowagi między sodem a potasem, które są niezbędnymi dla organizmu. Taka równowaga pomaga organizmowi efektywnie wchłaniać wodę. Jednak większość ludzi spożywa niewielkie ilości potasu, obecnego w owocach i warzywach, i przyjmuje zbyt dużo soli kuchennej, co podnosi poziom sodu, powodując puchnięcie komórek i nadciśnienie. Lekarka zaleca stosowanie soli celtyckiej, która zachowuje ponad 80 minerałów, aby poprawić wchłanianie wody przez komórki i promować skuteczniejsze nawodnienie. Przyjęcie kryształka soli celtyckiej wielkości ziarnka sezamu na język przed wypiciem wody pozwala błonom śluzowym wchłonąć minerały, co wspomaga nawodnienie. Innym częstym błędem jest sięganie po kawę, by złagodzić zmęczenie, ale badania wskazują, że potrzeba pięciu szklanek wody, aby zrekompensować odwodnienie spowodowane jedną filiżanką kawy. Aby uniknąć odwodnienia, dr Barbara sugeruje obliczenie ilości wody traconej każdego dnia, która wynosi średnio 2,5 litra, i zapewnienie spożycia co najmniej tej ilości w ciągu dnia. Ostrzega również przed spożywaniem dużych ilości wody naraz, ponieważ może to utrudniać wchłanianie. Zamiast tego zaleca rozłożenie spożycia wody w ciągu dnia i dodanie kryształka soli celtyckiej do każdego szklanki, aby poprawić nawodnienie komórkowe. Odwodnienie może powodować problemy w układzie pokarmowym, takie jak suchość błony śluzowej przewodu pokarmowego, zaparcia i trudności w trawieniu. Brak wody może również wpływać na produkcję enzymów i soków żołądkowych, co utrudnia wchłanianie składników odżywczych i powoduje bóle brzucha oraz uczucie wzdęcia. Doktor Barbara dzieli się prawdziwymi przypadkami, takimi jak mężczyzna w wieku 60 lat, który cierpiał na bóle żołądka od ponad 25 lat. Pił duże ilości wody podczas posiłków, co rozcieńczało kwas solny w żołądku i nasilało jego problem. Po zmianie nawyku i piciu wody między posiłkami, jego stan znacznie się poprawił. Inny przypadek to mężczyzna w wieku 46 lat, który pił tylko Coca-Colę i kawę, cierpiąc na przewlekłe bóle głowy i pleców. Po zwiększeniu spożycia wody doświadczył znaczącej poprawy swojego zdrowia. Odwodnienie może również wpływać na kontrolę poziomu cukru we krwi, zwiększając ryzyko cukrzycy oraz osłabiać funkcję mózgu, powodując trudności w koncentracji, pamięci, a nawet zmiany nastroju. W poważnych przypadkach długotrwałe odwodnienie może prowadzić do zamieszania umysłowego i upośledzenia poznawczego. Doktor Barbara podkreśla również, że wiele osób, szczególnie starszych, nie pije wystarczającej ilości wody, co przyczynia się do pogorszenia funkcji umysłowych i mózgowych. Przykładem jest kobieta w wieku 70 lat z demencją, która po dwóch dniach bez picia wody wykazywała znaczną poprawę po zachęceniu jej do regularnego picia małych łyków wody. Aby utrzymać dobre nawodnienie, kluczowe jest picie wody przez cały dzień, włączenie do diety pokarmów bogatych w wodę, stosowanie soli celtyckiej w celu poprawy wchłaniania wody, unikanie napojów, które odwadniają oraz zwracanie uwagi na objawy odwodnienia, takie jak suchość w ustach i ciemny mocz. Te zalecenia są niezbędne. Aby promować odpowiednie nawodnienie i utrzymać prawidłowe funkcjonowanie organizmu. Jak wygląda Twoje spożycie wody? Podziel się swoimi doświadczeniami i pomóż rozprzestrzenić świadomość o znaczeniu picia wody wśród przyjaciół i rodziny.